Słuchajcie Państwo, sprawy poważne i ważne przed nami, ale zanim do tego przejdziemy, jest jedna jeszcze bardzo ważna i poważna sprawa, ale taka miła i przyjemna. Tradycją naszych spotkań jest to, że celebrujemy jubileusze. A w tym roku okazuje się, że jest taki jeden jubileusz do scelebrowania, a tym jubileuszem jest 30-lecie firmy Saltus.
Saltus Ubezpieczenia to dwa towarzystwa ubezpieczeniowe. Od blisko 30 lat działamy na polskim rynku ubezpieczeniowym. Główna siedziba mieści się w Sopocie, ale nasze sprzedażowe serce bije w Katowicach. Jesteśmy społecznością ponad 350 osób, gdzie różnorodność spotyka się z doświadczeniem, tworząc miejsce pracy, które jest prawdziwie nastawione na pracownika. W przestrzeni pracują różne pokolenia, stanowiąc wyjątkowy zespół profesjonalistów, który każdego dnia łączy siły, aby dostarczać naszym klientom najlepsze rozwiązania ubezpieczeniowe. W ciągu 30 lat działalności objęliśmy ochroną i zdobyliśmy zaufanie ponad miliona ubezpieczonych. Oferujemy szeroką gamę produktów ubezpieczeniowych dedykowanych zarówno klientom indywidualnym, jak również instytucjom i przedsiębiorcom. Dzięki bogatej ofercie ubezpieczeniowej dopasowanej do oczekiwań i możliwości naszych klientów, zyskują oni bezpieczeństwo swoich finansów, zdrowia, majątku oraz ochronę życia. Społeczna odpowiedzialność biznesu była zawsze w naszym organizacyjnym DNA. Idea spółdzielczości i wzajemności, dzięki którym zbudowaliśmy Saltus Ubezpieczenia, pomogły nam naturalnie odnaleźć się w rzeczywistości ESG. W Saltus Ubezpieczenia mocno stawiamy na działania ESG, łącząc siły z lokalnymi społecznościami i naszymi partnerami biznesowymi. Wspólne projekty to nasz sposób na tworzenie lepszego jutra. Działając razem, nie tylko wspieramy środowisko, ale też dbamy o dobro społeczne. Nasze inicjatywy są dowodem na to, że biznes i odpowiedzialność mogą iść w parze, przynosząc korzyści wszystkim. Tworzymy Towarzystwo Ubezpieczonych, gdzie każda ze społeczności ma głos i gdzie wzajemne wsparcie stoi na pierwszym miejscu. To sprawia, że jesteśmy bliżej naszych klientów, bliżej ludzi. Staramy się mówić prostym, zrozumiałym językiem. To właśnie ta przejrzystość i jasność przekazu pomagają nam budować trwałe relacje. Dzięki temu nie jesteśmy tylko firmą ubezpieczeniową, a towarzystwem ubezpieczonych.
No to cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić jubilatów na scenę pod przewodnictwem pana prezesa. Chodźcie, chodźcie, kochani.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękujemy za coroczne zaproszenie na Wasze święto, Kongres Brokerów. Jest mi niezmiernie miło, że możemy nasz jubileusz świętować wspólnie tutaj w sercu Mazur. 30 lat to oczywiście brzmi dumnie, ale spójrzcie na nas. Energia dwudziestolatków, mądrość czterdziestolatków i rozsądek doświadczonego aktuariusza. To jest według nas zrównoważony rozwój. Słuchajcie, od 30 lat zajmujemy się sprzedażą ubezpieczeń. Od 10 współpracujemy z wami, z brokerami ubezpieczeniowymi i to jest dla nas wielka wartość. Bardzo, bardzo za to dziękuję. Słuchajcie, żeby świętować, przygotowaliśmy parę fajnych przerywników tego kongresu, więc bardzo, bardzo serdecznie zapraszamy Was na te spotkania. Owocnych obrad, bardzo mi miło i do zobaczenia. Dziękuję bardzo.
No dobrze, kochani, no to chyba czas. Wstańmy. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Brawo!
Dziękujemy.